P Z H dwa tysiące to niemiecka samobieżna armatohaubica kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów opracowana w celu zastąpienia starzejących się M sto dziewięć. Wykorzystuje podzespoły z czołgu Leopard dwa, co ułatwiło jej serwisowanie w państwach użytkujących oba pojazdy. Donośność systemu szacuje się na ponad czterdzieści kilometrów w zależności od zastosowanej amunicji. Aktualnie jednak wynik ten może zostać poprawiony do powyżej pięćdziesięciu kilometrów przy użyciu specjalnych typów amunicji, na przykład Excalibur. Magazyn amunicyjny wewnątrz maszyny zawiera sześćdziesiąt pocisków i sześćdziesiąt siedem ładunków miotających. Armatohaubica charakteryzuje się wysoką szybkostrzelnością, to jest trzy strzały w dziewięć sekund, dziesięć strzałów w pięćdziesiąt sześć sekund. W zależności od stopnia nagrzania lufy może być to finalnie od dziesięciu do trzynastu strzałów na minutę. Broń używana jest obecnie przez kilka armii świata, między innymi Litwę, Grecję, Włochy, Węgry czy Ukrainę, która otrzymała haubicę w ramach pomocy wojskowej od Niemiec i Holandii. Nowy pakiet pomocy zakłada dostarczenie przez Berlin kolejnych osiemnastu sztuk w latach dwa tysiące dwudziestym szóstym do dwa tysiące dwudziestym siódmym. R C H sto pięćdziesiąt pięć to artyleryjski zdalnie sterowany moduł uzbrojenia umieszczony na podwoziu kołowego transportera opancerzonego Boxer. System wieżowy korzysta z wielu rozwiązań wypracowanych na potrzeby P Z H dwa tysiące z identycznym głównym uzbrojeniem włącznie. Dzięki temu R C H sto pięćdziesiąt pięć identyfikuje się donośnością podobną do gąsienicowego kuzyna. Strzelając standardową amunicją z gazogeneratorem dennym, trafi w cel odległy o ponad czterdzieści kilometrów. Używając amunicji specjalnej, na przykład pocisków Excalibur, wartość ta może przekroczyć nawet pięćdziesiąt kilometrów. Moduł wieżowy jest całkowicie zautomatyzowany, a załoga składa się z dwóch osób i przebywa w kadłubie pojazdu. Szybkostrzelność teoretyczna to dziewięć strzałów na minutę. Zapas amunicji wynosi trzydzieści pocisków i sto czterdzieści cztery modułowe ładunki miotające. Jednostką napędową jest silnik o mocy osiemset piętnastu koni mechanicznych, który pozwala bokserowi osiągnąć prędkość sto kilometrów na godzinę. Z pełnym zasobem paliwa pojazd przejedzie około siedemset kilometrów. W ramach najnowszego niemieckiego pakietu pomocy Ukrainie planowane jest dostarczenie kolejnych osiemnastu haubic w latach dwa tysiące dwudziestym piątym do dwa tysiące dwudziestym siódmym. Pierwsza partia osiemnastu modułów, zamówionych dwa lata temu, powinna być gotowa do odbioru pod koniec bieżącego roku. Jeśli podoba Wam się ten odcinek, zapraszamy do polubienia i udostępnienia filmu oraz subskrypcji kanału, aby nie przegapić nowych materiałów. Dzięki i kontynuujmy.
Skynex to system obrony powietrznej opracowany przez niemiecką spółkę Rheinmetall Air Defense. Po raz pierwszy zaprezentowany publicznie na paryskich targach zbrojeniowych w dwa tysiące szesnastym roku. Składa się z bezzałogowego modułu wieżowego Skyranger uzbrojonego w armatę automatyczną kalibru trzydzieści pięć milimetrów, systemu dowodzenia i kontroli z głowicą optoelektroniczną Skymaster oraz trójwymiarowej stacji radiolokacyjnej. Armata z szybkostrzelnością teoretyczną tysiąc pięćdziesiąt strzałów na minutę może skutecznie zwalczać szerokie spektrum celów w odległości do czterech kilometrów. Wykorzystuje amunicję A H E T, która jest tańsza od tradycyjnych pocisków rakietowych używanych obecnie w Ukrainie do zestrzeliwania rosyjskich pocisków i rakiet. Radar może wykrywać obiekty, w zależności od ich typu, w odległości od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu pięciu kilometrów. Dzięki temu system może skutecznie zwalczać niewielkie cele typu drony, pociski manewrujące czy pociski moździerzowe, zapewniając kompleksową obronę powietrzną bardzo krótkiego zasięgu. Ukraina na początku bieżącego roku otrzymała od Niemiec taki zestaw, a kolejny ma zostać dostarczony w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Wartość jednego systemu Skynex wynosi dwieście milionów euro. IRIS-T S L M to system przeciwlotniczy opracowany przez Diehl Defence we współpracy z firmami Hensoldt, producenta wielozadaniowego radaru T R M L cztery D i Airbus, odpowiadającego za system zarządzania walką I B M S F C. Składa się z kilku, standardowo trzech, wyrzutni rakiet po osiem pocisków każda, radaru oraz stanowiska dowodzenia. Ma dwadzieścia cztery kanały celowania, które służą do zwalczania zagrożeń ze strony wrogich samolotów, śmigłowców, dronów i rakiet na dystansie do czterdziestu kilometrów oraz na wysokości do dwudziestu kilometrów. Uzupełnieniem zestawu są elementy pomocnicze, takie jak zapas części zamiennych, warsztat czy pojazdy przeładunkowe. System cechuje się wysoką mobilnością, a także możliwością zwalczania wielu celów przy niewielkich wymaganiach w zakresie obsługi pojazdów. Pokazał się już z bardzo dobrej strony w trakcie działań bojowych na Ukrainie. Według Kijowa system ten osiągnął stuprocentową skuteczność nawet w odpieraniu zmasowanych rosyjskich ataków, obejmujących więcej niż dwanaście celów powietrznych. Rząd federalny Niemiec planuje realizację w sumie jeszcze dziewięciu takich aparatów przeciwlotniczych. Ze względów bezpieczeństwa wstrzymuje się jednak od podawania szczegółowych informacji na temat sposobu czy terminu ich dostarczenia na Ukrainę. Leopard jeden A pięć to zmodernizowany niemiecki czołg, odznaczający się między innymi lepszym przednim opancerzeniem wieży, nowym systemem kierowania ogniem czy ulepszoną ochroną przed bronią masowego rażenia, to jest atomową, biologiczną i chemiczną. Uzbrojenie główne stanowi armata gwintowana kalibru sto pięć milimetrów. Sprzężona jest z uniwersalnym karabinem maszynowym kalibru siedem i sześćdziesiąt dwie setne milimetra, którego drugi egzemplarz umiejscowiono na stropie wieży czołgu. Dodatkowe wyposażenie stanowią cztery elektrycznie sterowane wyrzutnie granatów dymnych kalibru siedemdziesiąt sześć milimetrów.
Za poruszanie się maszyny odpowiada dziesięciocylindrowy silnik o mocy ośmiuset trzydziestu koni mechanicznych, dzięki czemu może osiągnąć największą prędkość sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Maksymalny zasięg pojazdu na drodze to sześćset kilometrów, natomiast w terenie czterysta pięćdziesiąt kilometrów. Ukraina otrzymała już czterdzieści takich czołgów od Niemiec i Danii, a kolejnych dziewięćdziesiąt pięć jest w trakcie realizacji. W ramach najnowszego pakietu pomocy mają je dostarczyć Niemcy, wspólnie z Duńczykami i Holendrami. Marder jeden A trzy to ulepszona wersja niemieckiego bojowego wozu piechoty. Pojazd opracowała firma Rheinmetall na potrzeby Bundeswehry pod koniec lat osiemdziesiątych. Uzbrojenie główne stanowi armata automatyczna kalibru dwadzieścia milimetrów. Sprzężono z nią uniwersalny karabin maszynowy kalibru siedem i sześćdziesiąt dwie setne milimetra. Zapas amunicji do armaty wynosi dwieście dwa naboje, natomiast do K M u to pięć tysięcy sztuk amunicji. Do zwalczania celów ciężko opancerzonych może zostać wyposażony w wyrzutnie przeciwpancernych pocisków kierowanych Milan. Działo nie posiada stabilizacji, jednak wóz jest wyposażony w kamerę termowizyjną. Pancerz w tym wariancie został pogrubiony względem poprzednich modeli. Z przodu kadłuba zapewnia ochronę przed ostrzałem amunicji kalibru dwadzieścia milimetrów. Jednostkę napędową stanowi silnik o mocy prawie sześciuset koni mechanicznych, który umożliwia rozpędzenie maszyny do sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Obecnie tego typu bojowe wozy piechoty służą w siłach zbrojnych takich krajów jak na przykład Grecja, Chile, Indonezja i Jordania, a od niedawna także Ukraina, która otrzymała już od Niemiec takich sto. W ramach najnowszego pakietu pomocy Berlin zobowiązał się przekazać kolejnych czterdzieści pojazdów na rzecz Kijowa. Gepard to samobieżny lufowy system przeciwlotniczy bardzo krótkiego zasięgu zbudowany na bazie czołgu podstawowego Leopard jeden i wdrożony do służby w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Ukrainie przekazywane są jednak pojazdy w głęboko zmodernizowanej wersji Gepard jeden A dwa ze zautomatyzowanym systemem kierowania ogniem, charakteryzujące się krótkim czasem reakcji. Uzbrojenie główne stanowią dwie armaty kalibru trzydzieści pięć milimetrów o zasięgu ostrzału dochodzącym do trzech i pół do pięciu kilometrów w zależności od użytej amunicji. Szybkostrzelność teoretyczną szacuje się na pięćset pięćdziesiąt pocisków na minutę na każdą z armat, co pozwala na szybkie pokrycie ogniem obszaru celowania. Poza niszczeniem śmigłowców czy nisko lecących samolotów, zestawy te są skuteczne również przeciw dronom oraz lekko opancerzonym pojazdom naziemnym. Gepard dysponuje także własnym radarem wykrywania i śledzenia celów, a ostatnia wersja jeden A dwa jest także zdolna do użycia amunicji podkalibrowej z rdzeniem łamliwym o zasięgu rażenia do ponad pięciu tysięcy metrów. Maszyny są powszechnie chwalone na Ukrainie jako skuteczne narzędzie do zwalczania bezzałogowców i pocisków manewrujących. Niemcy dostarczyły Ukrainie już pięćdziesiąt dwa takie systemy, a chcą przekazać kolejnych piętnaście.
Wisent to rodzina pojazdów wsparcia będąca wersją rozwojową wozów zabezpieczenia technicznego Bergepanzer dwa, zatem bazującą na podwoziu czołgów Leopard jeden. Powstały w celu poprawienia zdolności wspierania czołgów Leopard dwa, które stawały się zbyt ciężkie dla dotychczas używanych pojazdów zabezpieczenia. Charakteryzują się osłoną balistyczną na poziomie piątym oraz przeciwminową na poziomie trzecim według normy Stanag, jednak można ją zwiększyć poprzez implementację pancerza dodatkowego. Jednostkę napędową stanowi silnik o mocy dziewięciuset trzydziestu ośmiu koni mechanicznych. Pozwala to rozpędzić się ważącej około czterdzieści pięć ton maszynie do sześćdziesięciu dwóch kilometrów na godzinę. W zależności od wersji posiadają trał przeciwminowy, ramię dźwigu mogącego podnieść do trzydziestu ton, koparkę lub lemierz. W ramach niemieckiej pomocy Ukraina otrzyma łącznie czterdzieści dwa pojazdy rodziny Wisent, jeden wyposażone w trały przeciwminowe z częściami zamiennymi. Część z nich już stanowi nieocenioną pomoc w codziennych zadaniach ukraińskich saperów, którzy swoją pracą nierzadko ratują ciężką technikę przed zniszczeniem lub utratą w wyniku całkowitego ugrzęźnięcia. Vector to bezzałogowy statek powietrzny opracowany przez niemiecką firmę Quantum Systems. Jest zaprojektowany do realizacji szerokiego zakresu misji, w tym wywiadu, nadzoru i rozpoznania. Może obserwować pole bitwy, patrolować granice oraz prowadzić akcje poszukiwawczo-ratownicze. Niska emisja hałasu sprawia, że potrafi pozostać niezauważonym. Silnik elektryczny zapewnia do trzech godzin lotu na jednym ładowaniu baterii. Maszyna jest wyposażona w zaawansowane czujniki z potężną optyką, przy zachowaniu minimalnych rozmiarów i wagi. Dzięki modułowej konstrukcji przednia część drona może być uzbrojona w różne ładunki, w tym cyfrową kamerę, system stabilizacji obrazu czy system śledzenia obiektów. Potrafi rozwinąć prędkość do siedemdziesięciu dwóch kilometrów na godzinę. Ma rozpiętość skrzydeł wynoszącą dwieście osiemdziesiąt centymetrów, a jego maksymalny zasięg operacyjny to dwadzieścia kilometrów. Do tej pory w ramach niemieckiej pomocy dostarczono wojskom ukraińskim ponad dwieście dronów Vector i w planach jest realizacja drugiej takiej ilości. Sonobot pięć to bezzałogowy pojazd nawodny o kompaktowych wymiarach oraz lekkiej konstrukcji nieprzekraczającej dwadzieścia siedem kilogramów, co umożliwia transport w bagażniku samochodu osobowego i przenoszenie przez jednego operatora. Zaprojektowany jako katamaran przez niemiecką firmę EvoLogics, jest promowany jako najmniejszy i najłatwiejszy w obsłudze nawodny dron autonomiczny, wyposażony w profesjonalny sonar wielowiązkowy. Napędzany elektrycznymi silnikami strumieniowymi zasilanymi bateriami, pozwalają mu pracować do dziesięciu godzin na jednym ładowaniu, przy czym ponowne ładowanie trwa mniej niż trzy godziny. Z kolei jego maksymalna prędkość wynosi osiemnaście kilometrów na godzinę.
Dane z sensorów są przekazywane w czasie rzeczywistym za pomocą sieci W LAN działającej w promieniu półtora lub nawet dwóch i pół kilometra. Głównym czujnikiem Sonobota jest sonar wielowiązkowy, który umożliwia profesjonalny nadzór akwenów zgodnie ze standardem Międzynarodowej Organizacji Hydrograficznej. Dron może być używany do ochrony infrastruktury czy wykrywania podwodnych zagrożeń, wspomagając działania saperów i pododdziałów antydywersyjnych. Wyposażony jest także w kamerę wideo do nawigacji, robienia zdjęć oraz nagrywania filmów. Obecnie Niemcy przekazują je Ukraińcom w celu oczyszczenia terenu z niebezpiecznych obiektów po działaniach wojennych. Z oficjalnego komunikatu Bundeswehry wynika, że pięć takich dronów zostało przekazanych ukraińskim saperom pod koniec października ubiegłego roku. Ujawniono także, że wcześniej otrzymali ich piętnaście i prawdopodobnie dostaną jeszcze pięćdziesiąt kolejnych. Jak myślicie, czy Niemcy i inne kraje NATO powinny przekazywać Ukrainie więcej sprzętu? Jesteśmy ciekaw waszych opinii, dajcie znać w komentarzu. Zapraszamy również do polubienia i udostępnienia filmu oraz subskrypcji kanału. Znajdziecie nas także na Facebooku i Instagramie, gdzie przedstawiamy więcej krótkich rolek. Dzięki i do zobaczenia już wkrótce.